Cześć, zbliżają się święta, a ty napisałeś już list do świętego Mikołaja? O czym marzycie i ile warte są nasze marzenia? Poznajcie Honoratę. Honia od dziecka choruje na dziecięce porażenie mózgowe. Honia jest po kilku operacjach i czeka ją kosztowna rehabilitacja. Jeśli ty również chcesz pomóc Honoracie, możesz wesprzeć jej fundację lub zalicytować jeden z fantów na specjalnej aukcji. Wszystkie linki są w opisie. Do wylicytowania są między innymi lot na paralotni lub skok ze spadochronem. Komentując i udostępniając film, masz szansę wygrać lot paralotnią. Wystarczy udostępnić film i napisać w komentarzu, dlaczego właśnie ty masz polecieć. Honorata wybiera najciekawszy komentarz, a my organizujemy lot. Powodzenia!